To jest Dolina Pięciu Stawów. Tam są Pięciu Stawów Polskich. Tam są, o kurde, tam są dalsze i jest schronisko. Ech, a ja schodziłem ze Świnnicy. Fakt, że podobno mówili ludzie, że szlak jednokierunkowy, no ale oj, nie zawsze trzeba być przepisowym. Zresztą nie było dużo ludzi. A tu jest Zawrat. Na Zawracie chyba schodzę niebieskim szlakiem do hali gąsienicowej. I do schroniska Murowaniec. I stamtąd jakoś na Kuźnicę. Ale zobaczymy, no może mi odbije i pójdę do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. I później zielonym na Polanicę, tam ojejka, do początek szlaku na Morskie Oko. Nie wiem. W każdym razie dzisiaj mam niezły zajeb. Skir na wierchy, czerwone wierchy. Kasprowy Wierch. Świnnica to było bardzo techniczne pod koniec w szczególności. Tutaj Świnnica na zejściu, no to już jest łańcuchu więcej drabinek niż normalnego szlaku. No i teraz sobie tu stoję, korzystam, że nie wieje, chociaż już widzę, że zaczyna trochę wiać. Ale jest pięknie, zobaczcie. Gdzieś tam powinny być rysy. O, tu jest gdzieś, tylko ja tego nie wychwycę, tu ciemno mam. Tu gdzieś jest Szpiglasowy Wierch. Ten niżej. Tak jak jest główne pasmo na horyzoncie, to niżej. To jest właśnie Szpiglasowy Wierch, Szpiglasowa Przełęcz. Tam byłem w zeszłym roku. Dobra, idziemy. Cześć. Trzymaj ta się.